Takie tam urlopy. Widzicie, jakie urlopy? E90 bawareczka. O, bawareczka. Pokrywę zdjąłem i chcę wymienić te uszczelniacze, oringi, na tych szklaneczkach tu, na tych tulejkach. I sobie na trytytki przyłapałem walwtroniki, te wszystkie gadżety, co by sprężynki nie pouciekały. Tam z takich o dźwigienek, czy jak to tam. No, na razie wszystko będzie ok. Mam nadzieję, że nie wyskoczą, jak na te trytytki jest przyłapane. A tu chodzi dokładnie o, już wam pokazuję, takie oringi. One są w tych, założone na tych gadżetach. O, na tych. I w tym siedzi wrzucona świeca zapłonowa i przykręcona w gnieździe. I jak te oringi są wywalone, to tam olej się gromadzi i zalewa cewkę, świecę. O, w tym całym tam, no tam, no, w tych tulejkach, w głowicy. I to trzeba wymienić, co by tam olej się nie wpierdzielał. Takie rzeczy przy urlopie. Dobra, na jutro zamówione nowe, tylko dzisiaj wyciągniemy te tulejeczki, już prawie są luźne. O, hops, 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 zaraz je powyciągamy. Tu nic nie pouciekało. Pierwszy raz rok temu to rozkładałem, wszystkie tam mi pouciekały. Człowieku. Pół dnia to składałem. <laughs> Łeb, kurwa. Chwała temu, co wymyślił trytytki. Dobra, do następnego strzała.